Cześć, witam Cię na kanale Anna Piano. W dzisiejszym odcinku chciałam zachęcić Ciebie do grania klasyki. Przygotowałam proste opracowanie fragmentu baletu Jezioro Łabędzie Piotra Czajkowskiego. Jeśli szukasz muzycznych inspiracji i wskazówek dotyczących teorii muzyki, dołącz do naszego Facebooka oraz Instagrama. A jeśli chcesz dopiero nauczyć się grać na pianinie, zapraszam Cię do zapoznania się z moim kursem. Linki znajdziesz w opisie filmu. Najpierw pokażę Tobie prawą rękę. Cały utwór jest napisany w tonacji a-moll, składa się z 32 taktów, to opracowanie. I spójrz, co gra prawa ręka. A teraz posłuchaj, jak brzmi ręka lewa.
Zagram teraz Tobie obie ręce. Zagram je troszeczkę spokojniej. Dziękuję Ci za dzisiejszy odcinek. Jeśli uważasz ten odcinek za przydatny i wartościowy, podziel się ze znajomymi, polub nas, dołącz do naszej społeczności na Facebooku i Instagramie.